Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Stop Baby Challange. I dzisiaj, no, gramy dalej. Oczywiście dalej jesteśmy w ciąży, z tego co pamiętam, tak, jesteśmy w ciąży, dobra. Jak tylko musiałam się upewnić, żeby potem nie było. Ty sobie rysuj. Ty chcesz spać, no to proszę idź spać. Tylko ty stąd wstań. Kurna, masz swoje łóżko. Dziękuję. Okej. I ty, bo oczywiście ta służba nic nie robi. Ten chciał jeszcze jeść, a ten chciał jeszcze gadać. Ten nie wiem, co chce. Okej. I zostaw dziecko. Czemu? Aha, okej, dobra, wszystko załatwione. Weź. Czemu to się odpala? To się odpala, jak zmieniam postać? Tak, okej. No dobra, czyli ewidentnie znowu, jak to zwykle w Simsach, jedną rzecz naprawiają, drugą psują. W sumie nie wiem, co naprawili, ale zawsze tak jest, bo z tego, co słyszałam, nie znam się na tym, więc powiem wam z tego, co słyszałam. To jest tak, że jest jakiś taki... Jak się w szkole uczy jakiś tam Python, Scratch, coś tam, to oni mają taki program, gdzie jest taki długi bardzo skrypt i po prostu w momencie, kiedy coś przestawiają, to jedna rzecz się naprawia, a druga psuje. Okej, dobra, on się budzi ciągle, dlatego że ma pokój z tymi bachorami. Więc to, co trzeba zrobić, to tak. A czemu to się przestawiło, tego nie wiem i się raczej nie dowiem. Ale o tak, dobra. I tutaj bym dała jego łóżko. Bo on już nie będzie, on jest w takim wieku, że raczej nie będzie, z tego co wiem, budził Caroline. No. Więc chłopczyku, proszę idź spać. Ty odzyskaj części.
No i możemy porobić tak, żebyś sobie znowu pozbierała, a to mnie znowu wkurza. No i tak. A co wam powiedzieć? Generalnie to. Nie pamiętam w sumie, jak było to w zasadach, ale wydaje mi się, że było coś w stylu, że jak jest już nastolatkiem, to można wyprowadzić. Więc mi się wydaje. Tylko nie bardzo wiem, dokąd wyprowadzić, czy jakby do oddzielnego domu, czy jak... Oj, nie tak. No po prostu będę wyprowadzać bez żadnego domu, bo po co dom? Tak, ale na razie to jest akurat nie do końca istotne, dlatego że no jeszcze żadna nie jest nastolatkiem, a najstarsza póki co jest małym dzieckiem. Ok. I teraz chodź to, a ja w tym czasie zrobię tak. O Jezus, to nie chcę było. Okej, to jest za 10, to sprzedam na wypadek. Tobie możemy też rozmnożyć żabę. Okej, ty mu pomóż nocnikiem. A teraz ty otwieraj tam. Okej, to sprzedamy. Jezus, weź ucisz te dzieci.
Ty płaczesz, to nie wiem, co chcesz. Czy chcesz to, czy to. Więc zrobimy obydwa. Ty sobie namalujesz i każ jej się wykąpać i potem zjesz. Okej. Co to było napisane charakterystyka, nie? No. Pisałam ostatnio charakterystykę. Szczerze mówiąc, najbardziej dziwną i nieprzydatną rzeczą w życiu, którą pisałam z takich, wiecie, wypracowań, to zdecydowanie był opis przeżyć wewnętrznych, bo tam, wiesz, no jeszcze, wiesz, wiecie, jeszcze w książce, no to wiadomo, jest opis przeżyć wewnętrznych, ale dotyczących, powiedzmy, jakiejś sytuacji, na przykład, nie? A tutaj, co to jest? A tutaj opis przeżyć wewnętrznych dotyczył obrazu, że patrzysz na obraz i jakie masz przeżycia wewnętrzne. I dla mnie to było tak głupie i niepotrzebne. Naprawdę szkoda gadać. A ty usiądź i możesz rysować. Rozmnóż żabę. Ty rozmnóż żabę. Dobra, i idź. No jak to przecież... Jak chcę dajesz? Przecież położyłaś się już. <laughs> Okej. Jak ty się położysz i by się położył młody, to nawet by może szybko czas leciał. Bo nie wiem, czy w sumie dzieci się w tym liczą. Tak, chyba się nie liczą, bo w miarę szybko leci.
Chwila, kto jest zwycięzcą? No, oczywiście, że nie my. Nic nowego. A teraz tak. Nie. I weź namaluj coś tam, ja talerz wyrzucę. Matko, wszyscy śpią. Niesamowite. O, już nie. No dobra. Ale i tak przez chwilę wszyscy spali. No jak zaraz to nie zacznie, no to ty się zajmij dzieckiem. Okej, tak, sprzedaj. Halo, no sprzedaj. Zbierz cały plan. I okej, ja patrzę tak na godzinę, bo zaraz mam zajęcie dodatkowe, ale zdążę skończyć odcinek, zanim się one zaczną. Więc okej, będzie. <sighs> Dobra, ciebie obudzimy. Żeby nie było nudno na odcinku, bo gdybym grała sama, to może bym ci dała jeszcze pospać, ale jako że nagrywam odcinek, a to żeby nie było tak, że nic się nie dzieje, to ty tobą sobie teraz pogramy, jak twoja matka śpi. I weź, oglądaj filmy dla małych dzieci. Okej.
Masz największą może wyobraźnię. A kiedy w ogóle ktoś ma urodziny? Jakieś boba... A, jeden bobas ma dzisiaj, okej. Sophie to pewnie jest. Tak, Sophie. Potem tutaj ma Chloe. Tu ma Mary. A ty masz moje dziecko tu. A ty masz tu. Okej. No dobra, no to na ciebie byśmy jeszcze poczekali, ale wydaje mi się, że zdążę w te tam, nie wiem, 4 tygodnie ogarnąć, żebyś wcześniej te umiejętności wbił. Okej. Kto do ciebie dzwoni? Okej, nie wiem, o co chodziło, ale dobra. Okej. Teraz tak, a ty się zaraz wyśpisz. Jak się wyśpisz, to możesz skorzystać. W ogóle czy ta kobieta kiedyś się myje albo korzysta z toalety? Bo jeszcze ani razu tego nie widziałam. Przynajmniej może nie zauważyłam, bo mogło być tak. Ale ona jest jak jakieś w ogóle nie wiadomo co, w sensie rzadko też się myje. Dziwne to jest dość. A weź pomóż z nocnikiem. Nie wiem, gdzie niby jest Mortimer, ale pewnie to jest twój tata, skoro chcesz go o coś tam prosić. Jezus, jakie stroje, zmień strój i weźmy jakieś normalne, a nie będziesz tu latać w samej bieliźnie. I zajmij się tymi dziećmi, bo to pomaga twojemu synowi i te dzieci wszystkie ryczą. Nie bardzo wiem, co ty chcesz ode mnie, dziecko, bo już ci wszystko zrobiłem. A, byłaś głodna, no dobra. A, niech ci będzie. Chwilę. Czy my póki co mamy tylko jednego syna, nie? Okej. No okej. Dobra. I teraz tak. A kiedy masz poród? A, już niedługo. No dobra, to obstawiam, że w następnym odcinku będzie poród. A w tym, póki co, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!
Heja, witam Was w otwieraniu kalendarza i dzisiaj no po prostu wyciągnę czekoladkę. Oprócz tego chciałam wam powiedzieć, że bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną przez cały ten dzień moich urodzin. O, karmel, super, uwielbiam karmel. No, bardzo fajnie, że oglądaliście wszystkie te filmy. Jeśli nie obejrzycie, no to możecie. No, zaraz idziemy do herbaty. Okej, a dzisiaj tutaj w herbatkach mamy herbatę białą z pomarańczą i agrestem. To nie brzmi, jakby miało mi smakować, ale no <laughs> zobaczę. No, a na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć.